Was serdecznie w pierwszym odcinku serii Troll Deck. Troll Decki, które układacie właśnie wy. Mam nadzieję, że wasze deki przyniosą mi zwycięstwo i będzie to okazałe zwycięstwo. Pierwszy mecz rozegram Troll Deckiem składającym się z rakiety, Poisona, Inferno Towera, Bomb Towera, Kanona, Zapa, Fireballa i Mirrora.
Już ładuje nam się pierwszy.
Zapraszam. Pierwszy pojedynek Montex kontra Mizeria. No, sprawdźmy, czy deck, który ułożyliście, przyniesie oczekiwany rezultat. Mam nadzieję, że zniszczymy tego króla, króla Salamona, a z pustego to sam król Salamon nie naleje. Sprawdźmy, Mizeria już płacze, już wyczuwa, że coś nadchodzi. I fireballem ich! Tak jest! Uuu, czyżby porażka Mizerii? No teraz tutaj horda, horda totalna szkieletów. Spokojnie, spokojnie, wszystko jest pod kontrolą. I wygraliśmy ten atak. Wygraliśmy ten atak, jest nadzieja na zwycięstwo. Tylko dzięki wam może to zwycięstwo się udać, bo to dzięki wam ten deck powstał. Wyczekuję na atak. Wyczekuję. Co się będę zastanawiał? Zrzucę na niego rakietę jak Amerykanie na Hiroshimę i na Nagasaki podczas drugiej wojny światowej. No, widzę, że wystawiam ostre działo. Czy uda mi się obronić? Postawię Inferno Towera, bo to chyba najlepsze rozwiązanie, bo jak mi puści swoje szkielety śmieszne, to zniszczę je piorunem Zeusa. Mini takim piorunem. Sprawdźmy. Nadchodzi atak. Gigant niestety nie został użyty w tym deku, a może i bym się przydał, bo bym mi go wysadził. Bomb Tower postawiony przeze mnie atakuje muszkieterkę. I muszkieterka rozwalona, ale już idzie mega minion i myślę, że dorwie się do mojej wieży jak spragniony do wody. Po mojej wieży. Cóż rzec, w tak tragicznym momencie. Moja wieża uległa zniszczeniu. Cóż mi pozostało? Uderzam fireballem w wieżę Mizerii. Mizerna gra po mojej stronie. Być może to ja zmienię nick na Mizeria. Nic z tego nie wyciągnę. I już idzie golem. No i się chyba już nie obronię. Trzeba zniszczyć wieżę. Tak, aby rezultat był lepszy, postanowię zniszczyć wieżę. Kolejne ataki przepuszczam na jego lewą wieżę. A on formuje na mnie jednostki atakujące. Spokojnie, tutaj obstawiamy, obstawiamy. No i wiedziałem, że to rzucisz i mini piorun Zeusa. No ale, ale czemu nie idzie ten golem? Dlaczego? No co jest? No. O, już będzie porażka. Już będzie porażka. Tak. Walczymy do końca. Ale są takie momenty, kiedy koniec jest bliższy niż początek.
No, trzeba rozwalić. Jeszcze go tam pstryknę. Poisonem, żeby nie było, że nie użyłem. zero trzy. Nic nie pomogło. Mam za to gorącą nadzieję, że w drugim pojedynku będzie ho, ho, ho. Trzy razy lepiej.
No niestety.
Zobaczmy. Niestety, ten deck okazał się totalną porażką. Czas na drugi deck, przygotowany przez kolejnego naszego widza. To jest Ice Golem, Electro Wizard, Furnace, Elite Barbarians, Horda Minionów, Zap, Fireball i Mega Minion. Czy ten deck będzie miał prawo zwycięstwa? Czy to jest ten moment, w którym wygramy? Przekonajmy się.
W moim troll decku utworzonym przez was. Czy ten deck okaże się zwycięskim? Zaraz zobaczymy. Zobaczmy, czy uda mi się zniszczyć wieżę. Po drugiej stronie Olek. Widać, że ma dość ciężki deck, mimo mojego jakby trochę normalnego decku. <laughs> Nie wiem, czy da się tym grać, więc rozpoczynamy. Stawia od kolektora Mega Minion. Zadanie to zniszczyć wieżę. Zniszczyć wieżę, jak bardzo trzeba wierzyć w to, że zniszczymy tą wieżę takim deckiem. I jedzie kontra z mojej strony. No, tutaj ładnie uszkodzimy. Tu ładnie uszkodzimy e, Olka i... Aj, nie uda nam się zniszczyć tej wieży. A może jednak. Może jednak jest szansa. Tak. Jest zniszczona wieża. O to właśnie chodzi. I teraz bronimy się przed kontratakiem. Oj, oj, oj. Nie mam tutaj kart defensywnych, więc stawiam Electrowiza przy wieży i bronimy. Bronimy bardzo mocno, ale cel spełniony. Zniszczyliśmy tą jedną wieżę i utrzymaliśmy własną wieżę. No naprawdę bardzo dobrze się to zaczęło dla nas. Mam nadzieję, że tak potoczy się do końca i mimo to uda mi się utrzymać wieżę od naszego, od ataków naszego oponenta. Sprawdźmy, już kontratak na drugą wieżę idzie z mojej strony poprzez Furnace. Mam nadzieję, że to będzie naprawdę dobre widowisko, ale i zwycięskie dla mnie. Sprawdźmy. Mega Minion. Furnace'a mi atakuje muszkieter, no źle i golem idzie, no niestety. I muszkieter nie ginie. Co za tym idzie, będę miał chyba kłopoty. Dobry atak. Uuu, teraz fantastyczne zagranie ze strony Olka, czyli zapowanie mojej hordy. I tutaj już niebezpiecznie się zbliża pod moją wieżę. Sprawdź. Oj, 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 jeszcze Graveyard do tego doszedł. No niestety chyba tutaj będzie ciężko wygrać ten mecz, ponieważ idzie wielka kumulacja kart Olka. Jeszcze wyczekujemy. I już idą elit barbarzyńcy. Tak. Niestety, ale cel spełniony, cel spełniony, czyli rozwaliliśmy wieżę. Jesteśmy coraz bliżej tego, aby rzeczywiście osiągnąć zwycięstwo troll deckiem. To byłaby nie, to jest nie lada wyzwanie, aby wygrać troll deckiem. No cóż, tym razem nie trzy zero, a trzy jeden. Mam nadzieję, że w trzecim meczu będzie o wiele lepiej.
No cóż, raz na wozie, raz pod wozem, ale nie załamujemy się. Walczymy trzecim deckiem. Teraz czas na Ice Golem, Ice Spirit, Lustro, Spear Goblins, Goblins, Zap, Minions i Skeleton Army.
Czy ten deck okaże się deckiem zwycięstwa? Przekonajmy się.
I już rozpoczynamy właśnie trzeci mecz troll deckiem.
Zapraszam.
Ten troll deck skupia się na pewno na tanich kartach, ale czy tani oznacza szybki i dobry, czy tani oznacza totalną e, kompromitację? Sprawdźmy, w poprzednim meczu było tylko trzy do jednego, więc liczymy na końcowe zwycięstwo i zaraz puszczam zmasowany atak. No niestety użył Ice Spirita i Hoga. I ciężka sytuacja w tym momencie. Ciężka sytuacja, wieża obita, ale kontratak z mojej strony. Na dwie strony, no i niestety log. Tego mógłbym się spodziewać, że ten log może wyczyścić ten deck. Więc już wiem, że to będzie bardzo ciężki mecz, ale nie poddajemy się i walczymy. Sprawdźmy, co jeszcze nam przyniesie ta gra. Dobrze, puściłem minionów. I teraz znów będzie kontratak prawą stroną. Nie ma co zwlekać, nie ma co zwlekać, bo ta mana mu się ładuje. Przez co naprawdę moje ataki są coraz to bardziej osłabione i ponownie idzie atak moją lewą stroną. Sprawdźmy, dobry kontratak, dobry kontratak, ale Hog ma większy damage, więc niestety obrażenia na wieży zadaje o wiele, wiele większe. Przez co wiele tracę i nie mam wieży. No cóż, naprawdę. I jeszcze dochodzą Elite Barbarians. No tutaj trzeba będzie się naprawdę zdecydowanie obronić przed tym atakiem. I tutaj Skeleton Army miała mi w tym pomóc. Niestety już zapował. Szybka reakcja Firas. Firas. Może i tak się wymawia jego nick. Firace po polsku. I spokojnie muszę kreować atak drugą stroną. Sprawdźmy. Dwóch Ice Golemów puszuje, ale ten Mega Minion zniweczył mój e, atak, ponieważ moje gobliny zaatakowały go i teraz będą atakowały Ice Golema, więc naprawdę, naprawdę będzie bardzo ciężko. I znów przerzucam ciężar ataku na drugą stronę. Idzie Hog i Ice Spirit. No, czy ten mecz się właśnie zakończy? No i pospieszyłem się za bardzo z tym Skeleton Army i niestety tutaj ostry atak zapuje, żeby jeszcze utrzymać w ryzach szansę na końcowe zwycięstwa, ponieważ nie poddajemy się. No już Firas się cieszy. No i masz czego niestety, masz czego, bo ten, e, ta moja porażka już wisi w powietrzu. Elite Barbarians cisną i jest Ice Golem. No tutaj chyba z Ice Golemem trochę y, źle się pospieszył Firas, bo mimo to on nie spuszował. Idzie kontratak prawą stroną, bardzo dobrze. I teraz Ice zapował. No niestety tutaj ta wieża naprawdę nie zostanie utrzymana i sprawdźmy, czy jeszcze cokolwiek mi się uda zrobić. Został rzucony Ice Golem. Już tutaj ewidentnie będę bronił tej strony, ale ta strona jest naprawdę w bardzo ciężkiej sytuacji. Sytuacji bez wyjścia wręcz. dwieście pięćdziesiąt sześć H P na głównej wieży i tu już idzie kontratak. Idzie kontratak, czy jeszcze uda mi się utrzymać? No niestety. Niestety ten deck też nie przyniósł oczekiwanego zwycięstwa. Więc czy w kolejnych odcinkach takie zwycięstwo nastąpi? Mam nadzieję, że tak.
No cóż, żaden z decków nie przyniósł oczekiwanego rezultatu. Nawet nie zniszczyłem wieży przeciwnika. To jest po prostu masochizm i totalna kompromitacja. Mam nadzieję, że w następnym odcinku serii Troll Deck uda mi się zniweczyć plan przeciwnika, który nadchodzi i mrozi mnie niczym zima za oknem.
Oby było lepiej, a czy będzie lepiej, to zależy od was. Czy wasz troll deck będzie deckiem zwycięstwa? Piszcie w komentarzach wasze deki, które będą wzięte do odcinka. Subujcie, lajkujcie, bądźcie z nami i oglądajcie nas na bieżąco. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się podobał ten odcinek, a jeżeli wam się nie podobał, bo dostałem sromotny wpiernicz, to dawajcie w dół. Trzymcie się gorąco. Elo!